Powstał taki mit, że pakietu Office nie ma na MacBooki i przez to część osób nie decyduje się na zakup tego sprzętu w obawie, że nie będzie miała programów Word, Excel, PowerPoint, OneNote czy choćby OneDrive. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zainstalować oryginalne oprogramowanie Microsoft Office. Zapraszam.
My pleasure. My pleasure.
Chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, żebyście nigdy nie korzystali z oprogramowania nielegalnego. E, oczywiście w internecie możemy znaleźć bardzo dużo takich wersji, ale mogą one zawierać wirusy, a przede wszystkim są to wersje niestabilne. Jeżeli będziecie chcieli coś zrobić, uwierzcie mi, może zdarzyć się tak, że właśnie wtedy ten program nie zadziała. Dlatego warto zainwestować w oryginalne oprogramowanie, które, jak Wam pokażę, wcale nie jest tak drogie. Microsoft Office sprzedawany jest obecnie w dwóch wersjach, jako Office dwa tysiące szesnaście oraz Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Najpierw o tym pierwszym. Office dwa tysiące szesnaście to jest zakup programu. Kupując go, otrzymujemy daną wersję programu bez żadnych aktualizacji, z możliwością zainstalowania na danym systemie Windows albo Mac. Office dwa tysiące szesnaście jest przypisany do danego komputera i jeżeli chcemy go przeinstalować, możemy to robić średnio co około dziewięćdziesiąt dni. Office dwa tysiące szesnaście w wersji dla użytkowników domowych kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz dla użytkowników domowych i małych firm w pakiecie razem z Outlookiem kosztuje tysiąc czterdzieści dziewięć złotych. Są to ceny ze sklepu MediaMarkt. O wiele bardziej korzystnym rozwiązaniem jest zakup Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. To forma subskrypcji, taką jaką znacie choćby ze Spotify'a, Netflixa, Tidala czy Adobe Creative Cloud. Płacimy za określony czas i w ramach tego okresu mamy udostępniane zawsze bez limitu, e, jakieś usługi. Podstawową różnicą jest to, że Office trzysta sześćdziesiąt pięć jest przypisany do naszego konta Microsoft, a Office dwa tysiące szesnaście jest de facto przypisany do danego komputera. W przypadku Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć mamy zawsze udostępniane najbardziej aktualne wersje programu Office wraz z comiesięcznymi aktualizacjami. Do tego dochodzi jeden terabajt, e, przestrzeni w dysku OneDrive oraz sześćdziesiąt minut na rozmowy w Skype'ie na, mm, telefony stacjonarne, em, bądź komórkowe za granicą. Teraz najważniejsza kwestia, czyli cena. Office trzysta sześćdziesiąt pięć jest sprzedawany w wersji pudełkowej oraz w wersji tak zwanego P T R-u. Wersja pudełkowa kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli wersję pudełkową kupujemy, e, z nowym komputerem, wówczas w odpowiednich sklepach, na przykład MediaMarkt, cena produktu obniżona jest o sto złotych, czyli kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wersja P T R, czyli taki kartonik, który możemy znaleźć w okolicach kasy, w sieci MediaMarkt i Saturn zawsze kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czyli niezależnie czy kupujecie nowy komputer, czy zaraz będziecie biec do sklepu po Office'a, zapłacicie za niego sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za rok użytkowania Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Możecie też znaleźć takie rozwiązanie jak Office trzysta sześćdziesiąt pięć dla użytkowników domowych. Ta wersja na rok kosztuje trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych w sieci MediaMarkt i w ramach niej macie możliwość zainstalowania Office'a na pięć urządzeń lub dla pięciu użytkowników. Wtedy każdy ma swojego Office'a i swoją, e, przestrzeń w OneDrive'ie. E, oczywiście nikt nie ma podglądu do tych treści, bo każdy ma swojego osobnego OneDrive'a. To jest doskonałe rozwiązanie na przykład dla studentów, e, którzy łączą się w grupę i płacą jednorazowo za takiego Office'a, bądź dla rodzin, jeżeli mamy większą liczbę komputerów w domu. Jest jeszcze możliwość zakupienia Office'a na miesiąc. Taka wersja, e, Personal kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie. Kupuje się ją z poziomu strony Microsoft. Przechodzimy teraz do instalacji. A instalacja jest o tyle specyficzna, że tych programów nie znajdziemy w Apple Store. W pierwszej kolejności uruchamiamy przeglądarkę Safari. Wchodzimy na stronę office kropka com slash setup, gdzie mamy możliwość albo zalogowania się na swoje konto Microsoft, albo utworzenia nowego konta Microsoft. Co jest ważne, jeżeli korzystaliście do tej pory ze Skype'a albo macie Xboxa, to jest to to same konto, pod które jest podpinana ta subskrypcja. Ja oczywiście mam już konto, e, Office. Jeżeli wy go nie macie, zapraszam do utworzenia go i później zalogowania się tutaj. Ok, logujemy się, wprowadzamy hasło i wpisujemy dwudziestopięcioznakowy kod, który mamy albo na paragonie z wersji karteczkowej, albo ukryty w pudełku w wersji pudełkowej. Oczywiście tutaj nie znajdziemy żadnej płyty ani żadnego pendrive'a. Wpisujemy dany kod Automatycznie jesteśmy przekierowywani na stronę zarządzania Office'em. Nie sugerujcie się tym, co tutaj widzicie. Ja mam Office'a w wersji dla użytkowników Home. Co jest teraz bardzo ważne. Klikamy Zainstaluj i automatycznie mamy możliwość instalacji Office'a na nasz komputer. Zwróćcie uwagę, Office się pobiera. Plik instalacyjny ma jeden przecinek sześć gigabajta, a wszystkie programy pakietu Office to jest około osiem gigabajtów. Bardzo ważne jest to, że żeby zainstalować tego Office'a, trzeba mieć najbardziej aktualne oprogramowanie, czyli Mac O S Sierra. OK, pakiet Office już jest ściągnięty, dwukrotnie klikamy na niego. Uruchamia się automatyczny instalator, klikamy dalej. Oczywiście akceptujemy licencję oprogramowania, klikamy instaluj i wpisujemy hasło do naszego komputera w celu autoryzacji tej instalacji. Ok, instalacja przebiegła pomyślnie, klikamy zamknij, a sam instalator możemy przenieść do kosza. Dzięki temu mamy już pełny pakiet Office. Klikamy w Launchpad i zwróćcie uwagę, zainstalowały nam się programy OneNote, PowerPoint, Excel, Outlook i Word. Żeby mieć je zawsze pod ręką, zawsze polecam przenieść je do doka. Żeby teraz dokończyć proces instalacji, musimy otworzyć choćby jeden z programów, kliknąć Rozpocznij. No, jeżeli chcecie, możecie przeczytać, co jest nowego w nowym Office dwa tysiące szesnaście udostępnianych w ramach subskrypcji Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i musicie się zalogować na własne konto Microsoft, które wcześniej, e, stworzyliście. Wpisujemy swoje dane, klikamy dalej, wpisujemy hasło. Możemy zacząć korzystać z programu Word i oczywiście wszystkich innych, e, programów. Zwróćcie uwagę, że ten Word wygląda tak samo jak Word, e, w przypadku komputerów z systemem Windows. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda PowerPoint i Excel. Mamy wszystkie trzy programy otworzone.
Tak jak mówiłem na początku, w ramach Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć jest udostępniany również OneDrive, czyli tysiąc gigabajtów w przestrzeni w dysku sieciowym. Żeby go uruchomić, musimy wejść w App Store i tą aplikację jako jedyną musimy pobrać z App Store'a. Klikamy OneDrive i pobieramy tą oryginalną aplikację od firmy Microsoft. Klikamy pobierz, ja akurat już mam ją pobraną, więc klikam otwórz i znowu za pomocą konta Microsoft loguję się do mojego OneDrive'a. Wybieramy lokalizację folderu usługi OneDrive. Oczywiście jest to domyślna lokalizacja i klikamy dalej. Zwróćcie uwagę na to, że mamy możliwość wybierania folderów, które są w chmurze, w naszym OneDrive'ie, które mają być synchronizowane z MacBookiem. Jeżeli więc na przykład nie chcemy, żeby zdjęcia były synchronizowane albo dokumenty, możemy to po prostu wyłączyć. Możemy też kliknąć, żeby synchronizowane były wszystkie foldery w OneDrive'ie i klikamy dalej. Oraz klikamy, żeby OneDrive automatycznie się otwierał przy uruchomieniu komputera. Dzięki temu wszystkie pliki będą automatycznie ściągane. Zwróćcie uwagę, w górnej części ekranu pojawiła się ikonka OneDrive'a. I to, że wszystko jest już zsynchronizowane i aplikacja jest aktualna. Ok, proces instalacji został zakończony. Macie wszystkie aplikacje pakietu Office, czyli Word, Excel, PowerPoint, OneNote i zainstalowany OneDrive. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, daj łapkę w górę i oczywiście zasubskrybuj mój kanał.